Prace domowe teraz chcą zlikwidować. Jak pan to ocenia? Powinny być według pana? Nie chcę pan powiedzieć.
Ale uważam, że pewna obowiązkowość jednak powinna ucznia obowiązywać.
Nie było czasem. Co dają prace domowe według pana?
Utrwalanie wiedzy. No niestety to jest jedyne, co człowieka po prostu motywuje.
To nie wiem. Czy pan raczej jest za tym, żeby zostało to?
No tak, ale wie pan, tak powiem panu szczerze, my jako szkolnictwo nie mieliśmy nigdy szczęścia do dobrych ministrów.
No to na czym pan oszczędza? Na wodzie, prądzie, gazie, jedzeniu, na czym można? Co pan tu poleci?
Proszę pana, no nie na wszystkim da się oszczędzać.
Da się w ogóle?
Nie, już nie dochodźmy do takiej sytuacji, że jak nam tutaj czasami tam słyszę, że mówią jedną wodę do mycia, do płukania i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak nagrałem, że na przykład przy jednej żarówce światło gaszą bardziej, przy telewizorze światło.
Nie, no wie pan, no wszystkiego się odmawiać?
No to tak, no to co to...
To po co było żyć i po co było pracować? Nie, no nie można niektórych rzeczy nadużywać.
No ale jak ktoś ma te 2000, to da się tak wszystko płacić, żeby...
No raczej nie, wie pan, raczej nie.
To ile trzeba mieć według pana, żeby spokojnie żyć teraz, tak bez...
Żeby sobie, no wie pan, tak niewyskokowo, to w granicach około 5000 netto powinien mieć obywatel.
Tak wszystko płacić chociaż. I to już by wystarczyło, żeby wszystko płacić.
Tak, no żeby sobie opłacić spokojnie z dnia na dzień przeżyć, no bo leki kosztują.
Żeby się nie martwić. Właśnie, dużo pan płaci za te leki?
No różnie, jeśli są to leki cukrzycowe, to jednak one są drogie, bo niektóre nie są refundowane.
Tak miesięcznie ile tak może pan płacić? Z 500 zł idzie chociaż?
No 300-400 zł to idzie.
Aż? O, no to dużo. Czy darmowych pan za bardzo nie ma? Tych darmowych pan nie otrzymał?
Nie, no są niektóre, są, ale mówię, te, które są od specjalistów, to jednak są stuprocentowo.
Tylko nie wszystkie, nie wszystkie. Nie powinno być więcej tych leków darmowych od jakiegoś wieku? 50%, że jakieś zniżki większe?
No, wie pan, dużo by się chciało, ale nie wszystko jest możliwe do uzyskania.
A, to. Skąd na to brać, tak? Bo to... No.
Tak?
Ale ważne, że pan pozytywnie myśli.
No tak.
Czego panu mogę życzyć na koniec?
Proszę pana, jedyne czego pragnę, to tylko zdrowia.
Zdrówka, 200 lat.
Nie, no 200 to za dużo, bo już chyba za...
Właśnie, jak pozytywnie podchodzić do świata, bo pan pozytywnie podchodzi do świata. Jak tu się nie zamywać w tych czasach takich?
Spokojnie odbić sobie politykę od głowy.
A młodzi czym powinni się zająć według pana teraz w tych czasach?
Szacunkiem dla starszych.
Właśnie, jest szacunek do starszych w tych czasach, w autobusie czy gdzieś na mieście?
Tego, co się widzi, to raczej nie. Nie, to nie są te lata, w których myśmy żyli.
Pan zauważy to. Zmieniło się to.
Przede wszystkim szacunek dla rodziców. A dzisiaj się nie dzisiaj się...
Skąd się to bierze? Jak pan myśli, skąd się to bierze, że nie ma szacunku młodych do starszych, do rodziny czy tam?
Proszę pana, komputery, telewizja.
Czy te, no, technologie nowe, tak?
Środki masowego przekazu, te wszystkie zagraniczne po prostu wiadomości pokazują to, jak tam się dzieje, a to przenosi się na nasz grunt.
Ogłupiają. To ja pogadaliśmy, dziękuję, miłego dnia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Byłem kierownikiem stacji kontroli pojazdów.
Aha, bo myślałem, że pan pracował jako nauczyciel powiedzmy w szkole podstawowej, czy gimnazjum, czy technikum.
Nie, nie, ja w zawodówce pracowałem w kierunku samochodowym.
W zawodówce. Rozumiem.
Także tak to jest, no.
No ale to można też powiedzieć, że pan był nauczycielem normalnym, no tylko bo na przykład
Tak.